No i jestem. Wylądowałem. Czekajcie. Zmarzłem jak cholera. Jestem gdzie? U siebie w domu. Na lądowisku. Tam jest, za tą górką jest mój dom. Jakieś tam robiłem punkty, ale w sumie fajny locik. Polatane. Skrzyczne zostało tam, ho, ho, widać w oddali Szyndzielnię, Klimczok, tam dopiero jest gdzieś Skrzyczne. Fajny locik, super. Do zobaczenia gdzieś w powietrzu, hej.
A my tutaj mamy startowisko wschodnie Skrzyczne. Pilotów sporo, jest 9 maj. Warum w sumie taki lepszy pierwszy weekend w tym sezonie majowy, bo z racji koronawirusa nie dało się latać. Zima też nie była ciekawa w sumie, chociaż ja byłem na Słowacji, gdzie jednak na Słowacji trochę śniegu było. Jestem w Liptowskim Trnowcu, tam widzicie Tatry zachodnie. W oddali, jak widzicie, śniegu jest więcej niż u nas w Polsce, więc sobie też pojeździłem tutaj na nartach. Tak wygląda Słowacja w styczniu. Tam są niskie Tatry, z tyłu i Chopok, z którego też latamy, a tutaj zbiornik Liptowska Mara. Także tu było trochę śniegu na Słowacji, u nas zima była kicha, więc na nartach nie pojeździłem u nas za dobrze. Ale nie o zimie to ma być i o Słowacji film, tylko o lataniu nad Skrzycznym. Więc jak widzicie, wziąłem, wystartowałem, miałem lekki krawacik, wytrzepałem. Starcik fajny, pilotów nawet było dość sporo. No i pierwsze co robię, od razu tutaj jakieś spotkałem noszenie, więc nie ma co gdzie daleko odlatywać, tylko trzeba trochę zyskać tutaj wysokości, więc zaczynam sobie tutaj esować, gdyż jestem za blisko stoku i za nisko, żeby taką zwitkę zrobić, chociaż można było ostrą zrobić, ale bym stracił za dużo wysokości, także wolę spokojnie tutaj sobie powoli trochę zdobywać wysokości, żeby móc później gdzieś dalej szukać lepszych noszeń. Oczywiście można zaryzykować polecieć gdzieś dalej, ale niektórzy tak robili, widziałem, i gdzieś tam w stronę południa lecieli, tracili tą wysokość i że tak powiem, żebrali tutaj przy wschodnim zboczu. Ja natomiast, widzicie, powoli zdobywam tą wysokość, już jest coraz lepiej, słabiutko na początku, ale było później w miarę, czym tutaj zdobywałem każdy metr, coraz lepsze to noszenie. Więc za chwilę Wam pokażę. W sumie długo nie musiałem szukać, ponieważ tam pilot był za blisko i coś tam żebrze trochę, a ja powoli, mozolnie tutaj zaczynam zdobywać tą wysokość. Akurat w tym momencie nie było dużo pilotów, więc sam musiałem kombinować nieźle. Jednak po kilku minutach, jak widzicie, w tym samym noszeniu udało mi się już coś tam wyżebrać, tam widać szczyt Skrzycznego. Ja sobie dalej tutaj szukam jakiegoś lepszego noszenia, widzicie, że Skrzyczne tam było zacienione, natomiast tu się już zaczynało nagrzewać i patrząc po chmurkach, akurat się rozleciała chmurka, ale powoli zaczynało się jakieś lepsze noszenia robić, termika, widać było po chmurach, które się zaczynały znowu tworzyć. A po kolejnych kilku minutach byłem już zdecydowanie wyżej. Dolecieli też do tego komina, w którym ja byłem, piloci, którzy już latali wyżej wcześniej, byli w powietrzu ode mnie. Na dole tam też jacyś wystartowali, więc też krążyli w tym kominie poniżej. No i tak sobie tutaj lataliśmy nad tym Skrzycznym. Natomiast ja w ten dzień, jadąc tutaj na Skrzyczne do Szczyrku samochodem, miałem trochę inny plan. Otóż chciałem sobie trochę polatać i rozpocząć jakoś dobrze ten sezon. Następnie chciałem polecieć ze Skrzycznego do domu, tam nad Klimczokiem, Szyndzielnią i nad Bielsko, a dokładnie do Wapienicy, tam wylądować do domu, niedaleko swojego domu, zjeść sobie obiad, wsiąść na mój rower szosowy, którym śmigam dziesiątki kilometrów, bo też lubię na szosie jeździć, i przyjechać do Szczyrku na rowerze po samochód i wrócić do domu. I taki miałem plan. Ale w międzyczasie przypomniało mi się, że skoro tutaj latam, zostały w tym roku zorganizowane takie zawody tu przez Beskidzkie Stowarzyszenie Paralotniowe, do którego też należę, Kaleson Cup. Koledzy, którzy to zorganizowali, chcieli, przynajmniej tak pisze w regulaminie, zachęcić pilotów i lokalnych, i przyjezdnych do latania tu po Beskidach, więc zaznaczyli sobie tam ponad 100 punktów i jest taki konkurs, kto zgarnie najwięcej tych punktów. Oczywiście zapraszam na stronę Beskidzkiego Stowarzyszenia Paralotniowego, tam sobie poczytacie o tych zawodach, ja nie będę tu tłumaczył. No i tak mi przyszło do głowy, że w sumie mógłbym jakieś te punkty zaliczyć, ale tu był problem. Okazało się, że ja te punkty sobie nie naniosłem w XC-Tracku. Tam też koledzy zrobili też, to są punkty, a właściwie cylindry o promieniu 400 metrów. Ja ani nie miałem tych punktów naniesionych, ani tych cylindrów. Ale jak pamiętam, studiowałem kiedyś mapkę z tych zawodów, to przypomniały mi się punkty takie charakterystyczne w głowie, bo często nad nimi latałem, czyli to było punkt nad Przełęczą Salmopolską, punkt nad Klimczokiem i punkt nad zbiornikiem wody pitnej dla Bielska, który jest w Wapienicy, w Dolinie Wapienicy, a w zawodach tych nazywa się ten punkt zbiornik Wielka Łąka. Ja bardzo często tam latałem, bo nad nim, bo to mam po prostu po drodze do domu. I dlatego te charakterystyczne punkty, po prostu te charakterystyczne punkty miałem w głowie i stwierdziłem, że polecę na czuja.
No i tak wyglądają naniesione punkty z Kaleson Kap. My jesteśmy akurat w programie Logfly wersja 5, która jest także książką moich lotów na lokalnym komputerze, także lotów nie muszę nigdzie eksportować. Mam całą historię lokalnie. Zaimportowałem punkty tutaj Kaleson Kap do tego Logfly'a i tutaj właśnie widzę, jak sobie gdzieś podjadę, to tutaj na dole, o w tym miejscu, gdzie teraz kręcę myszką, pokazuje się nazwa tego punktu. I tak wyglądają mniej więcej Beskidy. Widzicie, tych punktów jest sporo. Czy tutaj gdzieś w okolicach Żaru, czy tutaj w okolicach Skrzycznego. Ja sobie teraz to powiększę. No i tak jak mówiłem, byłem na tym Skrzycznym. Latałem sobie, wystartowałem tutaj ze startowiska wschodniego, nawet nie pamiętałem, że tutaj jest punkt Skrzyczne, ten cylinder o promieniu 400 metrów. Czyli automatycznie zaliczyłem jakby ten punkt. Nad Cyckami też są, na Przedpolach jest tych punktów sporo. Natomiast pamiętałem, że na pewno jest punkt tutaj, ZU Sandrat się nazywa, nad jego tutaj gościńcem, że tak powiem. I to pamiętałem, że jest ten punkt. Pamiętałem także punkt nad tutaj Klimczokiem i pamiętałem punkt nad zbiornikiem Wielka Łąka, tutaj w Dolinie Wapienicy, to jest Dolina Wapienicy, a Wapienica jest tutaj, jest to dzielnica Bielska Białej, bo zawsze lecę tutaj, mieszkam w tym rejonie i ląduję tutaj na tych łąkach, więc automatycznie przelatuję zawsze tędy i dlatego zapamiętałem ten. Więc wracając do początku, latałem sobie tutaj powiększmy to jeszcze, nad Skrzycznym, nieświadomy, że tu jest ten punkt, wykręciłem się i później podjąłem decyzję, że w sumie mógłbym te, które pamiętam, zaliczyć. Więc poleciałem tutaj w kierunku Przełęczy Salmopolskiej, tu jeszcze gdzieś po drodze kręcąc jakiś komin. Bez problemu, gdybym wiedział, że tu jest, pamiętał ten punkt, to bym go przy okazji zaliczył, bo już kręciłem w tym kierunku w sumie komin, tylko w którymś momencie odleciałem nad ten punkt. Na czuja wleciałem tutaj. Następnie wiedziałem, że mam lecieć w stronę tutaj, pomniejszym, bo nie widać, w stronę punktu, który jest tutaj nad Klimczokiem, więc poleciałem tak, też na czuja nad Klimczokiem. Nie wiedziałem, czy zaliczyłem ten cylinder, czy leciałem, starałem się patrzeć oczywiście z góry, a byłem ponad kilometr nad Klimczokiem, więc trudno było wyczaić, czy już jestem. Tutaj też byłem bardzo wysoko, więc dość wysoko, o może tak. Więc też na czuja starałem się patrzeć pionowo na dół, że już jestem mniej więcej. Więc tak jak mówię, leciałem ze Skrzycznego tutaj, następnie poleciałem tu po drodze, łapiąc jakieś kominy bądź przelatując je, bo nie zależało mi na jakimś tym.
Łapiąc punkt nad Klimczokiem. Następnie poleciałem, żeby zobaczyć, jak jest nad Szyndzielnię, po czym odbiłem sobie nad zbiornik też na czuja tutaj na ten zbiornik Wapienicy, zbiornik Wielka Łąka, po czym skierowałem się w stronę tutaj Jaworza, tak jak standardowo zawsze do domu lecę i poleciałem w kierunku pól, czyli dokładnie w to miejsce tutaj ląduję, mam tam dość duże pole i już jestem praktycznie blisko domu. No i ten lot tak wyglądał. Oczywiście piękny widok na Bielsko-Biała jest, po czym pokażę Wam zaraz w filmie. A my już wróciliśmy do filmu. Jak widzicie, już się kieruję w stronę Przełęczy Salmopolskiej. Tutaj jest Zbójnicka Kopa i ośrodek narciarski, na którym zimie jeżdżę w Szczyrku. No i lecimy. Przeleciałem już Małe Skrzyczne. Tutaj widzimy halę skrzyczeńską i zbiornik wody, gdzie służący do naśnieżania w zimie, gdzie zbierają wodę. Straciłem też, jak widzicie, sporo wysokości. Tutaj widzimy solisko i wyciągi narciarskie. Ja natomiast tutaj, tak jak wspomniałem, na tej mapce znalazłem komin, więc zacząłem go po prostu wykręcać. Jak widzicie, jestem coraz wyżej. Tam w oddali widzimy szczyt Skrzycznego. Jak widzicie, nabrałem w tym kominie dość sporo wysokości. Tam jest ten zbiornik już taki malutki, Skrzyczne tam w oddali. A tam prosto naprzeciwko jest ten jakby trójkącik i tam jest szczyt, który mogłem też zaliczyć punkt w Kaleson Kap, ale nie wiedziałem, że tam jest punkt. Mam już dość sporo wysokości, o teraz widać Przełęcz Salmopolską i punkt Sandra. Także za chwilę tam się pewnie skierowałem. O, już widać, że się kieruję w tamtym kierunku i przy okazji wpadłem tutaj w jakieś lekkie turbulencje, jakieś niegroźne. Ja to mówię zawsze, że nie ma latania bez trzepania, więc jeśli jest dobry sezon, jeśli jest dobry dzień lotny, to i muszą być jakieś turbulencje. I teraz chyba biorę, wciskam belę i kieruję się centralnie tutaj na Przełęcz Salmopolską, którą tutaj widzicie. A ja już doleciałem do cylindra Zjedz u Sandra, tu na dole teraz widzicie ta łąka. Tam jest Przełęcz Salmopolska. Upewniłem się, czy jestem jeszcze na mapie w XC-Tracku, mniej więcej w tym promieniu i ruszyłem w kierunku tutaj Klimczoka. A ja lecąc wzdłuż Doliny Szczyrku właśnie doleciałem nad Klimczok, o ta łąka, co tutaj widzicie, gdzie mam kokon, zaraz czubek kokona, to jest ta łąka, to jest Klimczok. Doleciałem nad Klimczok na jakieś 2100-2200 metrów nad poziomem morza. Klimczok ma 1117, więc miałem prawie kilometr zapasu na dół i tak samo jak mijając punkt u Sandra, leciałem trochę na czuja, zerkając na dół pod siebie oraz na mapę w XC Tracku, ale zaliczyłem ten punkt. A ja, tak jak pokazałem na tej mapce, skierowałem się na Szyndzielnię. O tu, gdzie jest ta żółta polanka, to jest stok na Szyndzielni, tutaj zaraz obok po prawej schronisko. A tam, gdzie tam na tym zielonym w lesie, gdzie ta przecinka, to jest kolej linowa na Szyndzielnię z Bielska, która prowadzi.
Natomiast tutaj mamy fajny widok teraz na Bielsko, dalej tam na jezioro Goczałkowickie, a po tutaj przed sobą teraz lekko na lewo widać już zbiornik Wapienicy, na który zaraz się skieruję. I tak jak powiedziałem, ja już praktycznie jestem nad zbiornikiem Wielka Łąka, to jest zbiornik wody pitnej dla Bielska Białej. Bardzo ładnie tu jest, nieraz tu nawet na rowerze przyjeżdżałem, czy na nogach przychodziłem. Mam z domu w linii prostej około 5 km, może trochę mniej. I tu jest Dolina Wapienicy, jest w ogóle rezerwat. XC Track mapa pokazywała, że już teoretycznie mam już ten cylinder. Też zerkałem na dół, czy go mam, więc wyglądało, że jest w porządku, więc powoli zawracałem w prawo tutaj, a po prawej stronie mamy wyjście z Doliny Wapienicy i już samo Wapienice pola rzepaku bardzo ładnie się prezentowały, więc zostało mi do domu jeszcze z jakieś 5-6 km, więc się skierowałem w kierunku północnym. Tam w oddali widzimy jezioro Goczałkowickie. A z nad zbiornika Wielka Łąka po zaliczeniu skierowałem się już w stronę domu i lądowiska. Tak jak wspomniałem, tutaj mamy piękny widok na Bielsko-Białą, tam mamy lotnisko po prawej stronie, zaraz widać pas startowy lotniska w Aleksandrowicach. Jestem akurat nad Jaworzem, do domu w linii prostej mam jakieś 3 km, więc tylko wytracam wysokość. Oczywiście po drodze spotykałem jakieś kominy, ale nie zależało mi już na nim, żeby je kręcić. A ja już jestem bardzo blisko, tamta łąka, którą widzicie, lądowiska, mam jeszcze sporo wysokości, więc warto sobie coś poćwiczyć. Teraz na przykład stwierdziłem, że zadzwonię do żony. Wcześniej dzwoniłem do żony, niestety nie było zasięgu. Byłem zaskoczony, że się nie udało. W XC-Tracku na telefonie ma taką ikonkę, gdzie od razu wybieram połączenie do żony. Nie udało się. Mam jeszcze też sporo wysokości, więc założyłem też uszy. Nie wiem, czyście zauważyli, że mam założone uszy. O, widać teraz właśnie. Odwijam sobie je. Warto sobie poprzypominać niektóre procedury. Tutaj sobie lekko też esuję, tam gdzieś jakaś mała spiralka po drodze, żeby wytracić tą wysokość, skoro jej tyle jeszcze było. A już praktycznie doleciałem, tu jest ta łąka, na której ląduję, już widzę tam swoje, że tak powiem, mieszkanie. I właściwie na tym będę kończył ten dzień z fajnego lociku. Często ten lot robię tutaj do domu. Później wezmę rower i wyruszę po auto do Szczyrku. 20 kilka kilometrów, także bez problemu to machnę. Myślę, że w godzinkę. I tutaj już sobie esuję, bo tutaj podchodzę do lądowania na tą łąkę. Jeszcze tam niżej jakiś bąbel lekki dostałem, jeszcze teraz go nie widać. A póki co dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zbytnio Was nie znudziłem. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, jeśli się podobał, do lajkowania i komentarzy. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, mam nadzieję, gdzieś w powietrzu bądź na startowisku, bądź lądowisku, na Żarze Skrzycznym, Jaworowym, bo tutaj najczęściej latam. Dziękuję za oglądanie i tak jak powiedziałem, do zobaczenia. I miłych lotów i bezpiecznych przede wszystkim. Cześć.